Cześć wszystkim. Pamiętacie tego gościa i paczkę, którą od niego dostałem? To niech będzie tu na widoku. Wbijajcie do niego. A dzisiaj <clears throat> zrobimy demontaż takiej małej cewki z wykrywacza metali. Zobaczymy, czy ona coś waży. 389 gramów, więc niewiele. Śrubek na niej za dużo nie widać. Na początek odetnę sobie kabel. Będzie się łatwiej manewrowało. No i co? Zobaczymy, co się da z tym fantem zrobić. Co my tu mamy? Zobaczcie, jest trochę miedzi. Spróbujemy ją wydobyć.
No, nazbierało nam się tyle. Trochę lakieru, kleju było w tym. No i co? Taki to był typ rozbiórki. To wyrzucamy do elektrośmieci oczywiście. Jeszcze kawałek możemy sobie odciąć. No, pijemy. Tak, kabel bardzo cieniutkiej wiązki, nie będę go rozbierał. Też pójdzie do elektrośmieci. Teraz zobaczmy, ile w cewce było miedziuszki. 43 gramy. Czyli jakieś tam złoty 30, złoty 40 wpadło z takiej oto cewki, z wykrywacza metali. Nie wiem jakiej produkcji. Nie ma tutaj danych żadnych na ten temat. Także taka to ciekawostka. Dzięki Kornelu. No i co? Do zobaczenia następnym razem. Lajkujcie, komentujcie i trzymajcie się. Cześć.